Krótko i zwięźle opowiedzieć o poczuciu własnej wartości, bo mam wrażenie, że wiele osób chyba nie do końca zdaje sobie sprawę, czym jest poczucie własnej wartości. Ten temat wydaje się dosyć istotny w dzisiejszym świecie, kiedy każdy z nas tak naprawdę, mm, może nie każdy, ale większość szuka poczucia własnej wartości. Poczucie własnej wartości to jest Twoje głębokie przekonanie o Twojej świetności, że tak powiem. To jest głębokie przekonanie, że Twoje życie, Twoja egzystencja oraz Twoje istnienie jest warte uwagi, ale uwagi, ale przede wszystkim warte miłości. Miłości Twojej własnej. Czyli to Twoje wewnętrzne przekonanie jest właściwie Twoją wartością, Twoją wartością, yy, a Twoja wartość jest Twoją miłością i Twoja miłość jest po prostu tym poczuciem właśnie. Czyli ta miłość yy, bezwarunkowa jest poczuciem wartości. Z czego się bierze wartość własna? Właśnie, właśnie i to jest chyba największy problem, bo dużo osób tego nie potrafi chyba albo zrozumieć, albo przyjąć do siebie, że miłość własna oraz poczucie własnej wartości bierze się, uwaga, <laughs> znikąd. Znikąd. Poczucie własnej wartości nie bierze się z, z zewnętrznych czynników. Po prostu każdy z nas rodzi się z źródłem miłości w sobie. Czyli poczucie wartości jest naszym źródłem, z którego pochodzimy. Jest to źródło, które każdy z nas w sobie ma, nosi, otrzymuje przed, tak szczerze mówiąc, to przed urodzeniem. Czyli żeby nauczyć się bądź wrócić do swojego poczucia wartości, to trzeba wrócić do początku, do swojego pierwotnego źródła, z którego pochodzimy. Twoje poczucie wartości jest w tobie. Ono cały czas jest w tobie, po prostu pod płaszczem tych wszystkich iluzji, przekonań oraz programów, które nam narzuca społeczeństwo, później szkoła, dom rodzinny, rodzice i tak dalej, rówieśnicy. Tracimy, tracimy je z pola widzenia. Nie jesteśmy w stanie wejść z powrotem do tego źródła, ponieważ cała nasza rzeczywistość skupia się na tym, czym jesteśmy karmieni od, od dzieciństwa. Poczucie wartości jest w tobie, w każdym z nas. To jest twój nieodłączny element twojego życia.
Yy, I tak to, kochani, właśnie <laughs> tak to wygląda. To się wydaje, to się wydaje abstrakcyjne, ale taka jest prawda. No, poczucie wartości nie może ci nikt dać, nie może ci nikt tego nauczyć, ponieważ ty już to masz. Ono jest w tobie. Musisz tylko dojrzeć w sobie poczucie własnej wartości, które masz nieodłącznie. Ono nigdy nie jest poza tobą, ono nigdy nie jest tobie e, zabrane. To jest tylko nasza iluzja, która nam y, miesza w głowie, tak? Mamy taką iluzję, że poczucie wartości wynika z tego na przykład, co posiadam albo z jakiego domu pochodzę. Nic bardziej mylnego, kochani. Poczucie wartości to jest twoje źródło twojej energii. Każdy z nas jest miłością samą w sobie, czystą energią. Czystą energią, e, która żyje, egzystuje e, oraz wibruje z innymi, z innymi energiami, z innymi ludźmi, Ko- koegzystujemy. I to jest właśnie poczucie, które e, to jest poczucie wartości, tak? Twoje poczucie wartości jest w tobie. Nie znajdziesz go w drugim człowieku, swojego poczucia wartości nie możesz poszukać w drugim człowieku bądź w wartościach materialnych. Każdy z nas ma własne źródło energii. Dlatego nie dajmy się też, nie dajmy się zwieść, nie dajmy też sobie wmówić przekonań innych ludzi. Bo bardzo często jest tak, że my przyjmujemy przekonania innych osób. Ktoś mi powiedział, że nie jestem nic wart, albo nie jestem nic warta. To jest przekonanie tamtej osoby. Bardzo często to przekonanie jest tak mocno w nim zagruntowane, że przenosi na ciebie. I to przekonanie nie jest nawet jego czy jej, tylko to przekonanie jest przekazywane z pokolenia na pokolenie. Na pokolenie. Później taka osoba przychodzi do twojego życia i chce przekonanie, które nawet nie jest jego, zainstalować w tobie, w twoim umyśle. I tu jest chyba największy problem, ponieważ to od nas <laughs> zależy, czy my to przekonanie przyjmiemy za pewnik, czy je odrzucimy. Jeśli ktoś ci mówi, że nie jesteś wystarczający, wystarczająca, to ta definicja, to przekonanie nie ma nic wspólnego z twoją wartością, ponieważ ty jesteś wartością samą w sobie. E, więc jeśli ktoś przychodzi z błędnymi przekonaniami na twój temat, to znaczy, że sam ma błędne przekonania na swój temat.
I tak to właśnie później działa. I te błędne przekonania, one działają jak wirus, ponieważ osoba zainfekowana infekuje innych. Dlatego często czujemy się właśnie źle, tak, w, w towarzystwie osób, które nas, e, w towarzystwie osób, które nas po prostu sabotują, ponieważ ich przekonania są tak mocne, tak mocno ugruntowane w ich tożsamości, że przychodzi taki moment, że my po prostu bierzemy to za swoje i mamy wrażenie, że to, co ta osoba mówi, to jest prawda. Pomimo tego, że czujemy całkowicie coś innego w środku. Czyjaś prawda staje się twoją prawdą tylko wtedy, kiedy ty akceptujesz to, z czym e, dany człowiek do ciebie przychodzi. Jeśli ktoś powie, że jesteś głupi, to ty masz tutaj jakby dwie opcje. Możesz to przyznać, możesz to zaakceptować, możesz przyznać mu, okej, masz rację, albo możesz to odrzucić. To jest zawsze kwestia wyboru. Nikt z zewnątrz nie może ci powiedzieć, kim jesteś, jak masz się czuć, kim masz być i co masz o sobie myśleć. Kochani, to wszystko zależy od nas. To jest nasz wybór. Albo dajesz tej osobie kontrolę nad sobą, albo ją zabierasz. Nie ma nic poza tym. Twoje poczucie twojej własnej wartości jest w tobie jeszcze szybciej niż yy, się urodziłeś. <laughs> Czyli przed naszym urodzeniem nasze poczucie wartości już było w nas. Bo energia i twoje światło w tobie jest wartością samą w sobie. Nikt nie może tego podważyć. A jeśli ktoś próbuje to podważyć, to znaczy, że nie rozumie własnej wartości i własnych przekonań. Co też nie oznacza, że mamy tłumaczyć innych ludzi i obniżać, i zniżać się do ich poziomu, do ich poziomu świadomości, bo dużo osób bardzo często pod wpływem innych obniża swój poziom świadomości, obniża swoje pole energetyczne i wtedy przyjmują to wszystko za, za ich rzeczywistość. Także słuchajcie, poczucie własnej wartości jest w każdym z nas. Definitywnie, nieskończenie. Jest to prawda. Nie musicie tego, nawet nie, nie, nad tym nie trzeba się zastanawiać, bo to nie jest kwestia zastanawiania się. Nie ma innej opcji, tak, niż przyjęcie tego, że każdy z nas posiada swoją własną, unikatową wartość. Bez względu, kim jesteś dzisiaj, z jakiego pochodzisz otoczenia, z jakiego domu, co posiadasz.
Eee. Dobra, to na dzisiaj wszystko. Niestety muszę tutaj chyba już powoli kończyć, bo trochę hałasu za oknem. Trzymajcie się, kochani, ciepło. <laughs> Nie dajcie sobie wmówić nigdy nikomu, że wasze poczucie wartości zależy od czyjejś opinii. Tylko i wyłącznie od was samych.